Witamy w Rejestracja Domen. Zobacz, jak dodać e-mail do whitelisty w cPanelu. Jeśli nie otrzymujesz e-maila z konkretnego adresu mailowego, dodaj go do whitelisty. Aby to zrobić, zaloguj się do cPanelu. Kliknij w Spam Filters. Kliknij Show Additional Configurations. Następnie kliknij w Edit Spam Whitelist Settings. Kliknij w Add a New Whitelist Item. Wpisz adres mailowy, z którego nie dochodzą wiadomości. Kliknij Update Whitelist. Sprawdź ponownie, czy występuje problem z dostarczeniem wiadomości. Jeśli tak, zrób prosty test. Poproś nadawcę, aby wysłał prostą wiadomość o treści test, bez używania słów, które mogą być globalnie blokowane przez serwer w celu ograniczenia spamu. Takimi słowami mogą być na przykład oferta, gratis, kredyt, pożyczka, 100% i tym podobne. W wiadomości testowej nie umieszczaj załączników, one również mogą być przyczyną braku dostarczenia e-maila. Jeśli wiadomość testowa również nie dochodzi, sprawdź, czy otrzymujesz zwrotkę. Jeśli tak, przeanalizuj jej treść lub prześlij ją do nas na adres info@rejestracjadomen.pl wraz ze szczegółowym opisem problemu. Rejestracja Domen. Pomagamy, doradzamy, migrujemy.